Tak na marginesie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze pani się nie znudziły te podróże?
Nie.
Patrzę, taka znajoma twarz, bo nieraz pani ją tam oglądam na takim kanale.
Tak? <laughs> Nie spodziewałam się, że o 4 rano jeszcze ktoś mnie tutaj zaczepi.
Tu wie. No i mówię, znajoma twarz, mówię, chociaż się ukłonię.
<laughs> Jesteśmy na kawie, czekamy na pociąg, fajnie. Pyszna kawka. Karkonosz. Karkonoszami jedziemy dzisiaj. Cieszę się, że Karkonosze teraz inna trasa jest i krótsza.
Legendarna.
Tam 4 godzinki jakoś tak. Będziemy za wcześnie we Wrocławiu.
No nawet wieś, druga 20 i 352 Treki Kraków w stronę.
Godzinę za wcześnie. Aha, to tego to nie wiedziałam.
Dwa strony. O, wieś Porazińska tu jest 4:20.
To Porazińska zamieniona chyba za Asnyka.
Nie jest Asnyk wyżej.
Jest Asnyk?
No, wyżej jest.
To co 4 minuty, co 6 minut jeżdżą pociągi, no to super.
A wieś takie same stacje nawet są.
6 minut różnicy pociągi dwa, takie same, ta sama, ten sam, tak?
No, to sama trasa.
Ta sama trasa.
Że to jedna nazwa, drugie wagony.
Nie, to ktoś, coś nie tak. Bo Karkonosze też. Jak może być? Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. Jak może Karkonosze zapłacić 160 czy 150 za sypialny i jechać tylko 4 godziny? No, ja bym nie zdążyła, no, położyć się chyba. Zanim się tam wdrapać na to.
A to widać jakoś niby ta sama trasa jest, a ta Porazińska jakoś jeździ tak, że centralny Jasnik jeździ 4 godziny 20 minut, a Porazińska jakieś ma dodatkowe postoje, znaczy te same stacje, ale postoje dłuższe, to jedzie 5 godzin 21 minut. Godzinę dłużej.
No właśnie. No właśnie, ktoś wymyśla takie bzdety, jak nie wiem. A poza tym jeszcze dokończę o tych Karkonoszach, że to jest w ogóle wtedy, jak Karkonosze jeździł, 21 tam 40 czy tam 22 i był na piątą we Wrocławiu, to jeszcze to rozumiem. To 7 godzin specjalnie wydłużana trasa, żeby sobie pospać. Ale teraz 4 godziny. To nie to nawet jakbym miała nawet, wiesz, za darmo jechać, już nie mówię płacąc 160, to słuchaj, to no nawet nie ma kiedy się zdrzemnąć. 4 godziny, zanim się wejdzie do pociągu, zanim to łóżko, wiesz, to wszystko, żeby wdrapać się na górę czy coś, to z pół godziny zleci i zostanie 3,5 godziny. Później pół godziny wcześniej, co to na 3 godziny się kłaść?
No, tak to wygląda, więc idziemy do drugiej klasy. Albo powinna być pierwsza klasa rozkładana.
<laughs>
O, to by to było skuteczniejsze.
Na czeskich wagonach, jak na betonem, jak coś, to te krzesła z są faktycznie rozkładane, można sobie kanapę zrobić.
No właśnie, i to powinny być takie wagony, a nie bawić się w sypialny. Wiesz, no do Szklarskiej Poręby jedzie, tak? No to będzie na tą ósmą czy którąś, no to jeszcze to rozumiem, ale do Wrocławia to nie ma sensu. Bo więcej, wiesz, tego wszystkiego szykowania tam i w ogóle, a nie pośpisz nic. I jeszcze może taka sytuacja być, że przejedziesz jeszcze i mandat, bo się spać będzie chciało, nie? No, a teraz na trzecim peronie godzina 23, która? 23:14, zaraz będzie pociąg. On wcześniej przyjeżdża? Chyba nie.
Tak, 23:30, 10 minut tutaj.
O, no to fajnie, to jeszcze nagram. Zobaczymy, jaka lokomotywa, może jakaś kolorowa będzie.
Schody tak walą.
No w ogóle ta centralna, oj, jak ja dawno nie nagrywałam, z rok albo z dwa, <laughs> już nie pamiętam.
Wielkopolski, Wrocław Główny, Wałbrzych Miasto, Jelenia Góra, wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim 12.
Jedzie już Karkonosze.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Tędy chyba nie można.
tej linii S3 ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
O Jezu.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 23:35. Warszawa Wschodnia.
To?
Wsiadamy, bo odjazd już.
Ten.
Tędy? Do trzynastki. Lubię ten wagon, a już nie pamiętam, kiedy jechałam karkonoszami. Fajnie bardzo.
No. Karkonosz.
Dzisiaj dużo ludzi w pociągu jest. No, wczorajszy dużo. A już poszli chyba, wyszli. Przyjechaliśmy do Wrocławia karkonoszami i się załapiemy jeszcze na ten Baltic, co chciałam go zobaczyć.
Sypialny jedzie. To jest sypialny.
Do Przemyśla sypialnie.
Do stacji Przemyśl Główny.
Tak na marginesie, dzień dobry.
340, 313,
Dzień dobry.
Czy pani się nie znudziły te podróże?
314 Wrocław.
Nie.
Patrzę, taka znajoma twarz, bo nieraz panią tam oglądam na kanale.
Tak? <laughs> Nie spodziewałam się, że o 4 rano jeszcze ktoś mnie tutaj zaczepi.
Tu wie. No i mówię, znajoma twarz, mówię, chociaż się ukłonię.
<laughs> Już nie wiem, bo ja nagrywam ten, a wyszliśmy z tego. Teraz Karkonosze to jedzie 4 tam godziny, 4,5. Jakoś tak. 4,5 godziny, więc w ogóle szybko.
Powodzenia jest
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację Wrocław Gahłowice stoi na torze drugim, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 4:30.
Stanął tak na początku peronu w ogóle.
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację Wrocław Gahłowice stoi na torze drugim, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 4:32. Pociąg osobowy do stacji Jelcz-Laskowice przez jedzie na tor siódmy, przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się.
No taki krótki ten pociąg, taki
Pociąg Intercity Baltic Express ze stacji Gdynia
No, Baltic Express.
naładowany cały, a mogli dołożyć ze dwa wagony.
Główna do stacji Praga Karlina-Draci przez stację Strzelin.
Też.
Pociąg Intercity Baltic Express ze stacji Gdynia Główna do stacji Praga Karlina-Draci przez stację Strzelin,
Szkoda, że nie lokomotywa.
No właśnie, czekałam na tą lokomotywę.
Kamieniec Ząbkowicki, Nieclesie, Jechał.
Ten, byliśmy na jarmarku przecież.
Uwaga podróżni, ze składu pociągu zostaną wyłączone wagony numer 345, 346 do stacji Szklarska Poręba Górna.
No na jarmarku byliśmy tu. No.
Wagony te zostaną przestawione na tor szósty.
Ale rzadko tu przyjeżdżam.
Przy peronie trzecim sektora oraz wagony numer 352, 350, 349, 304, które zostaną przestawione na tor szósty przy peronie.
Zimno, nie?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga podróżni, ze składu pociągu zostaną wyłączone wagony
Można sobie pozwiedzać perony w cieple.
Śląska, Wałbrzych Główny, Jelenia Góra, stoi na torze Przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 4:51.
Jesteśmy na kawie, czekamy na pociąg, fajnie. Pyszna kawka.
Fajny kubek też. Bo już duży taki nie jest, bo już ten nie.
Taki kubek, a taki, no właśnie, a taki jest, o i taka duża kawa i taka mała.
Już ten jest taki zwykły.
No spróbuję tą. Na dwie kawy dzisiaj. Na dwie kawy. Nie wiem, którą pić.
O, zrób te kupony, ten tutaj teraz. Kupony.
No. Już dawno nie byłam tu w McDonaldzie, w ogóle we Wrocławiu.
No. Długo, parę miesięcy.
W ogóle, a ja myślałam, że no trochę się pozmieniało w sumie. Nowe pociągi.
Baltic Express.
A ten pociąg to, znaczy ta lokomotywa, myślałam, że przyjedzie ta, wiesz, ale ona przyjeżdża do Warszawy, nie?
No.
A to nie. No.
Różnie. Jeździ różnie.
Może fajne takie kubeczki robią. Ale chyba były też inne. Jakieś takie, no.
Tak. Jak ta większa.
Sobie zamknę, bo mi zaraz wystygnie.
Jak większa to były takie, że mniej tych wzorków, a tutaj takie tak dużo. Inne, różne były.
A czekamy na pociąg Koleje Dolnośląskie i jedziemy no, <laughs> na Dolny Śląsk. Znaczy jesteśmy na jedziemy no, do Polanicy.
Dalej, głębiej, głębiej.
4:15 przyjechaliśmy i do 5:00 w sumie nie było nikogo. I teraz przed McDonaldem wszyscy stanęli, tłumy. Cały McDonald's jest ludzi. Dużo ludzi właśnie do McDonalda chodzi. Bardzo dużo, same tłumy. Jak nieraz my idziemy na kawę czy coś, nawet coś zjeść, to nie ma nawet gdzie usiąść. W Warszawie to jest tak oblegane. McDonald's.
Kierunku na północ. Przy peronie czwartym.
O to wychodzi.
Pociąg Regio ze stacji Pociąg Sławieński.